Dobra. Reloading. A jak się zrealoadował się? Dobrze, więc witajcie ponownie, znaczy ponownie. Witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Call of Duty. To jest drugi odcinek. I jeżeli nie widzieliście ostatniego, to się wam tutaj taka adnotacja wyświetli na tej świneczce zaraz. Tam, gdzie była ta świneczka. To tam są ogólne informacje o tym serwerze. IP będziecie mieli w opisie pod tym filmem. Dobrze. Tak w skrócie powiem, że można sobie łamać nogi i tak dalej. No i się do siebie strzela. Ale nie tylko. Okej. Dobra, ile jest osób na serwerze? Okej. Maksymalna ilość osób to 60. Tyle jest slotów. Dobra, to chyba pójdę. Ta gra mi się kojarzy... Znaczy Jezu, ta strzelba... O, jakiś gościu. Ha, jak go ładnie. Z każdej broni po kolei. A, jeśli się teraz okaże, że nic ciekawego nie miał, to po prostu będę rozkojarzony strasznie. Dobra. O, kartek na pewno nie chcę, mieczyka też. Pustej mapy nie, butów. O, łuk sobie zostawię. A miałeś jakieś strzały może? Strzały, gdzie jesteście? Ja bym strzały poprosił. Do łuku. Hihihi. Ale chyba ich nie miał. O, ma nasionka. Ale nasionek też nie będę teraz potrzebował, więc dziękuję. Twoje itemki sobie możesz po nie pójść. Tam prawie nic nie wziąłem. Dobrze. Brrrr. Zdechła. Dobrze. Idziemy dalej. Może mapę zobaczę. I co tutaj? Ja się posuwam w kierunku dolnym, czyli że jak się odwrócę tam, to będę się posuwał w kierunku górnym, tak? Tak, czyli że tam jest droga. Tam.
Tak. Dobra, no to idę tam i potem skręcam w prawo. Oj, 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 oj. Nie wiem, jak się przeładowywuje broń, po prostu nie wiem. Szkoda. Dobra, jakoś tutaj drogi nie widzę za bardzo, ona jest troszeczkę widoczna. Aha, bo jeszcze trochę do niej mi pozostało. Okej. Czyli posuwam się w tamtym kierunku. Dobrze, jest wszystko spoko. Hop. Dobra, tą broń sobie... Aha, miałem o niej powiedzieć. Kojarzy mi się ona... O, jest droga. Kojarzy mi się ta broń z grą. Nie pamiętam, jak się nazywała ta gra. Taka na pewno wy skojarzycie. Mało w nią grałem, nie pamiętam do końca. Taki gościu był, człowieczek z niebieskimi oczami świecącymi. Tutaj się wam pojawi teraz adnotacja z nazwą o tej grze, znaczy jak się nazywa ta gra. Bardzo ją polecam, jeżeli ktoś lubi strzelanki. Chodziło o to, że się... Bo ja ogólnie raczej mało gram w strzelanki, ale ta gra mi się spoko, podobała mi się. Tutaj dobrze idę, czy źle? Czekaj, zaraz, znaczy czekajcie, zaraz wam powiem. Tak, dobrze. Więc chodziło o to, że na samym początku się takim spadochronem spadało i się było gościem. I na samym początku tam był tutorial, no i chodziło o to, żeby tam załatwić jednego gościa. No i potem ogólnie chodziło o to, że miałeś różne misje i się, no, trzeba było strzelać. Coś podobnego do Call of Duty, tylko że jakby połączenie Call of Duty i Star Warsów, tylko dużo lepsze niż moglibyście sobie wyobrazić po tym, co wam powiedziałem. Dobra. Brum, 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 brum. To są jacyś goście. Optifine nie zobaczył ich, więc to źle. Optifine nie działa. Dobrze. Dobrze. Biegniemy sobie. I chyba tyle na razie. Dotrzemy do brązowych ludków i tam jest taki. Na północny zachód od tego środka ekranu, tego co jest taki iksik, taki krzyżyk, jest takie szare coś i to widać, że jest na wzgórzu, no nie? No to tam zamierzam dotrzeć. Ale póki co idę.
Jak dzisiaj sobie tak grałem po prostu tak, nie nagrywając, to byłem na tym białym tym i przeszedłem sobie na tą dolną brązową i potem na pustynię, więc ja dzisiaj już sporo zawędrowałem. Okej, robi się nowy świat i tutaj jest zielono. A kto mówi? Where are you? Team. Jak się okaże, że to jest gościu niegodny uwagi, to go po prostu zastrzelę i team będę miał gdzieś. Są wieter. Dead. Ktoś dead. <gasps> Widzę kogoś. Jakiś ludek. A, tak zaczyna. O nie! Załatwili mnie. So I did. Co na dolnej części? No to super, moje itemki przepadły. No to chyba zaczynam od nowa. Z tego, co mi się zdawać ma. Nie wiem, ogólnie myślałem nad jakąś... O, itemki. Jakąś inną jeszcze serią poza MC i LOLem i chyba tyle nagrywam zaraz jeszcze MC to dużo, ale LOL jeszcze i co poza LOLem. I zaraz, zaraz. Jak dobrze ogarniam, to wydaje mi się, że chyba tyle. Tak, tyle. Jeszcze nagrywałem Spidermana, ale nie wrzuciłem tego, więc tak, więc tyle. Więc napiszcie mi w komentarzach tam pod spodem, o, tam, w tamtym kierunku, tam gdzieś, o. Jaką grę byście mi polecali, żebym nagrał? I chyba tyle. Chyba tyle. Dobra, więc nie wiem, myślę, że to by było na tyle w tym... O, dobrze, dobrze. Słoneczko zachodzi, no nie? Tak, zachodzi. Brr, jakim cudem by mogło wschodzić, skoro nocy nie było? Za to księżyc będzie za chwilę wschodził, tylko jest za drzewami ukryty tam, o. Tam, tam.
Idziemy z łapką, będzie lepiej, raźniej. Na samym początku właśnie polecam wam ustawić kompas na wioski i sobie poszukać. Ja akurat teraz nie patrząc na kompas znalazłem tę wioskę. Ja dzisiaj do niej chyba z 6 razy zawędrowałem. To jest bardzo ciekawa wioska. No, tak zresztą jak prawie każda. Jedź ty szumowino. Tutaj jest według mnie jeden z najciekawszych budynków. No i to po prostu jak się znajduje taką wioskę, to wtedy jest bardzo ciekawie. Kurczę, ktoś tutaj był, bo się w skrzynkach wszystko odnawia za co ileś tam. A tutaj, kurczę, też był. No to myślę, że chyba to by było na tyle w tym odcinku. I subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i chyba myślę, że tyle, więc jeżeli się wam podobało, to napiszcie w komentarzach, to będę robił więcej odcinków. Ja jestem kottoization, no i się z wami żegnam. Trzymajcie się do następnego odcinka i na razie.